Właśnie widzisz na ekranie skrypt, który napisaliśmy w poprzednich odcinkach, jednak nie jest ci on zupełnie potrzebny, żeby podążać za tym filmem. On jest takim, takim dodatkiem dla osób, które już napisały swój pierwszy skrypt, a raczej swój pierwszy operator, bo to, co tu widzimy, jest nie tylko kawałkiem kodu, ale także operatorem. Wyjaśnię Ci, czym jest ten trzylinijkowy kawałek kodu, czyli metoda poll. To wyjaśnienie jest bardzo proste. Metoda poll sprawia, czy jest możliwe wykonanie się naszego operatora. Przede wszystkim będziemy ją wykorzystywali do sprawdzenia, czy w ogóle ma sens uruchamianie go. Ponieważ na przykład teraz mogę zrobić sobie skrypt, który powiela mi mojego cube'a, ale nie chciałbym móc z niego korzystać z poziomu edytora tekstu. Natomiast jeśli zrobię jakiś skrypt tekstowy, który formatuje tekst, na przykład zmienia wszystkie litery na cyfry, szyfruje, zmienia na wielkie litery albo robi jakąś inną operację na plikach, to nie chcę, aby to było dostępne z tego tutaj trzy D viewportu. No i to wypytywanie jest już dostępne na poziomie szukania w tej konsolce. Jeśli zacznę sobie pisać kreatywny koder, tutaj to znajdę skrypt, ale znajdę go także w tekst edytorze. Być może nie masz pod spacją, tak jak ja, wyszukiwarki w trzy D viewporcie, a na pewno nie masz jej pod spacją, bo zobacz, co by się stało w tekst edytorze, więc potrzebujesz skorzystać ze skrótu pod F trzy. I tutaj będziesz mógł sobie wyszukiwać i coś mi mówi, że zobacz, możesz znaleźć kreatywny, przepraszam, przykładowy skrypt od kreatywnego kodera. No to, to może być jeden z naszych warunków, może być także warunek, który na przykład e, sprawdza, czy właśnie jest jakiś tam obiekt e, w kontekście aktywny, który w ogóle generalnie istnieje. I to robi nasza metoda tutaj, ona zwraca takie coś i to, że tu jest pewien return, może nam od razu podpowiedzieć, co jest oczekiwane od tej metody poll. Metoda poll zwróci wartość true, czyli wartość prawda, jeśli operator może się wykonać, oraz false, jeśli nie może. Z tą wiedzą przejdźmy może dalej i spróbujmy sobie napisać kawałek kodu, który będzie nam wyświetlał w ogóle informacje na temat tego, w jakim area się znajdujemy, a za chwilę będziemy na podstawie tego robili właśnie warunek, który zwraca prawda lub fałsz. Musimy coś wydrukować, więc napiszemy sobie printa. Napiszemy teraz context kropka area kropka type i już możemy sobie zarejestrować nasz skrypt tym trójkącikiem i będziemy musieli jeszcze otworzyć tutaj u góry w window toggle system console. Chwilę temu miałem crasha, zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Uruchomiliśmy ten skrypt jeden raz, żeby się zarejestrował. Możemy przetestować go w boju. Dla potrzeby naszego przykładu chcemy, aby nasz kursor był na przykład w edytorze tekstu. Teraz klikam F trzy, żeby otworzyć taką wyszukiwarkę i wyszukuję mój skrypt.
On się wykonał oczywiście prawidłowo, ale kiedy przejdziemy do konsoli Blendera, to napisał nam takie coś jak text editor. Możemy to wykorzystać i pobierać lub porównywać na przykład nazwę aktualnego area, w którym mamy kursor, z tym, co chcielibyśmy mieć. Jeśli natomiast będę trzymał mój kursor na przykład w tym tutaj trzy D viewporcie i wykorzystam mój skrypt, to wyświetli nam się View trzy D. Tylko że chwilkę wcześniej wyczyściłem sobie tę konsolę, żeby nie było tam tego tekstu. Na nasze potrzeby możemy chcieć właśnie upewnić się, że jesteśmy we właściwym edytorze, więc skopiuję sobie tę nazwę po prostu i teraz możemy z tym warunkiem coś zrobić, prawda? Usuńmy sobie tego returna. On jest dla nas zbędny i usuńmy tego printa, tylko zostawmy już ten context area type, bo w końcu został dla nas zapisany, prawda? Ups, coś nie idzie mi zaznaczenie tekstu w Blenderze. W porządku. Teraz chciałbym porównać go, czy równa się właśnie nazwie trzy D View, czyli piszemy podwójne równa się i tu będzie view podłoga trzy D. Z tego chciałbym mieć zapytania warunkowe, więc na początku dopiszę po prostu if, na końcu będzie dwukropek i napiszemy return true. W przeciwnym wypadku wypiszemy return false. OK. Uruchommy to sobie i teraz możemy zwyczajnie przetestować. Znajduję się teraz w edytorze tekstu, F trzy, kreatywny. Nawet nie ma tego skryptu, widzisz? On się nie wypisał w tej konsoli. Natomiast w tej jak najbardziej mogę go znaleźć. I to mi załatwiło cały temat. Mam nadzieję, że to było pomocne i że sprawi, że twoje skrypty będą pojawiały się tam, gdzie powinny i będą mniej mylące dla użytkowników. Do usłyszenia.